Cześć, z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj porada, jak możemy na jakiejś kontrolce wyświetlić jakiś inny element, na przykład ikonkę, bo chcemy mieć na przykład taką kontrolkę, w którą wpisujemy sobie adres e-mail, więc chcemy pokazać ikonką jeszcze, że to jest adres e-mail, więc pokazać sobie taki liścik. Albo chcemy zrobić kontrolkę, gdzie można wpisywać hasło. Jak jest hasło, to ono jest ukryte pod gwiazdkami albo kropeczkami, a my chcemy pokazać takie oko, które będzie wyświetlało to hasło, bo żeby po prostu użytkownik mógł sprawdzić, co dokładnie wpisał. I chcemy taką ikonkę pokazać na naszej kontrolce, w której wpisujemy jakieś elementy, więc chcemy ją po prostu na niej umieścić. Jak coś takiego zrobić? Na początku zmienię sobie layout naszej strony na column, następnie dodam sobie tutaj jakąś grupę. Grupę ustawię na środku i zrobię, żeby było wielkości na przykład dwieście na sto. Tutaj mamy dwieście na sto albo dwieście na pięćdziesiąt. Ok, ustawię ją sobie troszeczkę niżej, więc dodam sobie margines od góry na jakieś sto. Dobrze, więc mamy sobie naszą grupę. Tę grupę ustawiam jako align to parent. Ok, jeszcze raz ustawiam na środku kolumny i align to parent. To jest bardzo istotne. Na początku, później bierzemy sobie inputa, którego ustawiam dokładnie na środku, więc jak tu wejdziemy w tego naszego inputa, to on ma layout ustawiony na środek. Szerokość tego inputa ustawiam na sto procent. On ma całkowicie wypełniać naszą grupę oraz wysokość też sto procent całkowicie wypełnia mi grupę. Więc mamy sobie naszego inputa i następnie dodajemy sobie ikonkę. Ikonkę już zależy, gdzie chcemy zrobić, czy po lewej stronie, czy po prawej, więc, ale w tym środkowym wierszu raczej bym sugerował. Więc spróbujemy sobie na początku zrobić z mailem, więc tutaj weźmiemy sobie mail, letter, poszukajmy jakiegoś letter, czy jest też nie? Zaraz sobie poszukam jakiegoś, może jeszcze inbox. O, jest coś takiego na przykład, załóżmy, że to jest liścik. Ok, więc mamy sobie naszą kontrolkę i ją troszeczkę będę chciał odsunąć jeszcze od tej lewej granicy, więc mogę dodać sobie tutaj jakieś marginesy, na przykład pięć jeszcze z lewej strony, więc jest troszeczkę odsunięta. Możemy tę grupę troszeczkę zwiększyć, żeby była troszeczkę szersza, więc zmienię tutaj trzysta pikseli tą naszą grupę. To trzysta jest teraz wybrane tak, żeby tu się nam coś wyświetlało, no bo nie ma reszty formularza, więc nie ma nic, co nas bardziej ogranicza. No i tutaj jeszcze jest taki problem, że mamy tekst, który jest pod naszą ikonką. Więc żeby ten tekst odsunąć, wchodzimy w tego naszego inputa i edytujemy sobie styl. Tutaj usuniemy sobie styl na początku i dodamy sobie, e, jakiś inny możemy styl wybrać, na przykład stworzyć nowy, to będzie mm, center, ok, input center i możemy wybrać sobie w tym stylu, że będziemy mieli teksty na środku, ale to nam nie rozwiąże problemu. Dlaczego? No bo jak będziemy wpisywali jakieś rzeczy, to ten placeholder w pewnym momencie, zobaczcie, jest na środku, ale jak zaczynamy sobie wpisywać, to i tak podjedziemy pod kontrolkę. Więc takie Ustawianie na środku tego stylu nie ma tutaj znaczenia. Weźmiemy znowu do lewej strony. To, co ma znaczenie, to ma, tutaj jeszcze raz weźmiemy Edit Style, tutaj jest layout i możemy sobie ustawić paddingi. Nas interesuje lewy padding, on jest ustawiony teraz na sześć, ale zobaczmy sobie, jakiej szerokości jest ta nasza kontrolka. Wydaje mi się, że trzydzieści na trzydzieści plus ma tutaj lewy, lewy margines na pięć ustawiony. Tak samo, więc mamy w sumie trzydzieści pięć pikseli, taki możemy sobie ustawić tam w tym naszym inpucie padding, więc wracamy sobie do naszego stylu dla inputa, edit style, ustawimy sobie może layout trzydzieści sześć. trzydzieści sześć, zobaczymy tak, więc zróbmy F pięć i mamy tekst, zobaczcie, tutaj nam się zaczyna i zaczynamy wpisywać teksty, one będą długie, ale już nam nie najeżdża, więc mamy sobie jakąś kontrolkę z mail. Tak samo możemy zrobić kontrolkę z hasłem, więc wracamy sobie do designa, ale teraz zrobimy ją z prawej strony. Jak to zrobić? No znowu, skopiuję sobie po prostu już to wszystko to, co zrobiłem, albo zrobimy ją od zera. Mamy więc grupę, zrobimy znowu align to parent, szerokość trzysta pikseli, wysokość pięćdziesiąt, dokładnie pięćdziesiąt i ustawiamy ją też na środku kolumny. Tutaj jeszcze dodamy sobie też margines pięćdziesiąt od góry, żeby troszeczkę go odsunąć. I znowu dodajemy sobie inputa, jest nasz input. Inputa ustawiamy na środku, pełna szerokość tutaj sto procent, wysokość też sto procent, jest, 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 ok. I dodajemy sobie teraz ikonkę z jakimś okiem, poszukamy, jeżeli taką znajdziemy i to ona będzie po prawej stronie. Icon. Może eye, zobaczymy, jest jakieś oko. I odsuniemy ją z prawej strony od y, granicy, czyli dodamy sobie znowu margines. Z prawej strony dajmy pięć na przykład marginesu, ok. I wracamy teraz do tego inputa, bo ten input, jak sobie odświeżymy i zaczniemy wpisywać dużo elementów, to też znowu najedzie nam tu naszą ikonkę. W tym inpucie musimy sobie ustawić e, ten nasz styl, ten nasz padding na z prawej strony, żeby było odsunięte. Więc znowu możemy wybrać sobie ten styl, który już wykorzystywaliśmy, center, i jemu też ustawić padding na mm, prawo, chociaż lepiej byłoby zrobić tutaj nowy styl, no bo to są jednak inne inputy, inaczej się one zachowują. Nam nie jest potrzebny z lewej strony padding, tylko z prawej strony. Więc znowu detach style, ustawiamy sobie nowy styl, więc create new style, ustawimy sobie right padding na przykład, create i wchodzimy teraz sobie w ten styl. Tutaj w layoutie ustawimy lewy na sześć, a prawy na trzydzieści sześć.
Zrobimy sobie odśwież stronę i mamy kontrolkę, która tutaj z lewej strony ma padding i ikonkę, a tutaj mamy ikonkę drugą, która z prawej strony ma ikonkę. Ten nasz input ma z prawej strony ikonkę i już nie wjeżdża nam tekst. I znowu, jak będziemy chcieli coś zrobić z tą naszą ikonką, możemy po prostu kliknąć w nią tutaj i zrobić Start Edit Workflow, żeby robić jakąś akcję, na przykład właśnie pokazywać to nasze hasło lub z powrotem ukrywać. I to wszystko, co chciałem Ci dzisiaj pokazać. Bardzo dziękuję za Twoją uwagę. Serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. Cześć!